No, chętnie.
A na krówka? O, bardzo chętnie.
Ej, ale kurde, bo szkoda, że...
Nie.
Bo ta kamera jest w samym miejscu, bo ja bym wam oprowadziłbym wam po...
Ona, patrz, jak ona mu k***wa na bolce chce wskoczyć, to słychać i widać.
Oprowadziłbym was po chacie.
Okej, i teraz zobacz. Zobacz, jaka jest różnica.
No nie wiem. Śniadanie, obiad, kolacja?
I będziemy takie
Zobacz, jaka jest różnica między samicą i mężczyzną. Mężczyzna, żeby być w jakimś gronie szanowanym, że mężczyzna, żeby być na szczycie, mężczyzna, żeby być na jakiejś imprezie dla VIP-ów, musi sobie k***wa na to zasłużyć. Mężczyzna, żeby być w prywatnym odrzutowcu, musi na to zapracować, musi zasłużyć, musi sobie kurwa taki kupić. Jeśli chce być na jachcie, musi na to zasłużyć, musi ewentualnie sobie kupić. A co laska musi zrobić, żeby to mieć? Co laska musi być, żeby być w VIP-roomie, żeby być na jachcie, żeby być w sportowym samochodzie? Wystarczy, że cycki ma i wystarczy, że makijaż zrobi. A im jest trudniej, facetom jest łatwiej żyć. Ona wystarczy, że istnieje i może być w takim towarzystwie po prostu, bracać się.
Skończyła moim zdaniem, widać, że z Magikarpia robicie potwora. Gdzie? Nic złego im nie powiedzieliśmy, człowieku. Co im złego powiedzieliśmy?
Dobra, dobra.
Ja powiedziałem, że po prostu ona nic nie zrobiła. To, że odeszła, to nic złego. No chuj, ludzie się rozstają, a co ty, Carrioner, mówisz nie rozstaj się z kobietą? Nagrywaj tam jakieś odcinki, że się rozstałeś czy coś.
rozstanie tak jak każdy inny, tym bardziej
To jest po prostu obrzydliwe, co on gadał, albo to znaczy, wiesz, Daniel.
Zobacz, jak demonizują.
ta drama zaczęła się od tego, że Daniel nie mógł sobie poradzić z tym, że dziewczyna w końcu zebrała się na odwagę, żeby
No to dzisiaj. Dzisiaj myślisz.
Odwagę!
się uwolnić od tego. I za to chapeau dla a to, że my tylko...
Odwagę. Odwagę! Że wyszła z mieszkania, odważna.
Dobra,
Skarpetki polskie. No pa! <laughs> Ona jest taka piękna!
Ej, dobra. Ej, ty nic rób na dygnie po kolku.
Kto jest piękny? O, przyszła tencjuszka jakaś.
A ona już ma plan, wizję.
Co za tencjuszka przyszła?
Przedstaw się ładnie.
Z Goldsów.
Mówisz o odpływanie? Nie.
Ty, to nie jest ta, co mówiła, że Ferrari to ten zły i niedobry?
Tu mam takie lagi koniec
Ona ciemne włosy miała. <laughs> Teraz przylazła do niego.
Nie, nie, nie. Znaczy, kamera jest do...
Czekaj, to jest chyba... Nie, czekaj, to jest chyba ta, co się zesrała. Czekaj, to ta się...
Co?
Nie, czekaj. To jest ta, co u Błońskiego się zesrała, Błoński ją kopnął chyba, nie?
My?
Przedstaw, ile masz lat, jak się nazywasz,
Atencjonujemy.
<laughs> Tencjuszka pana.
twoje pasje zainteresowania życiem dla widza, takie proste rzeczy.
Była miksera, no właśnie, tak. Ale to jest komedia i oni w ogóle nie kwestionują to, co na...
Ale powiedz mi tak.
Gdzie są dowody?
Kacper Wolski. Czy naprawdę musiałem kurwa podbić herbatę, żeby bronić twojego honoru?
Ja uwierzę, słuchaj, jeden z drugim. Ja uwierzę, że ona faktycznie była do czegoś zmuszana, jak zobaczę klipy.
Nie, ja nie oglądałem tego odcinka, ale jak widziałem sytuację, to...
Czy przypadkiem ona na streamach tego nie odwalała z tego z Magikarpem, to chyba są gdzieś jakieś klipy, jakieś nagrania i tak dalej.
A ty może kojarzysz koleżankę?
Gdzie są dowody na to, że była do czegoś zmuszana? Gdzie są dowody, że była zmuszana do picia na zasadzie, ej ty, nalałem ci, masz to wypić, bo nie to...
Nie, nie, nie śledziłem. To jest mokra Jessica. Możemy znać, jak podszedł do niej mokra Jessica.
Gdzie są klipy?
Mogę Jessica?
Ale nie, łyka jak farmazon, łyka te farmazony, farmazoni, Ferrari znaczy, łyka te farmazony, jak pelikan.
Nie, nie, jest okej. Jak nie?
Nic nie kwestionuje, nie zapyta.
Słuchaj, co ma...
Nie, żartuję, żartuję.
Zapytaj ją, chłopie, zapytaj ją, czy ma sobie coś do zarzucenia w tej relacji.
Nie.
No ale ona...
Ale
Co?
Ja sobie nie mam nic do zarzucenia.
Co?
No standardowo, ona jest niewinna,
Nie, no bo ona nie wie, o co chodzi, więc
Nie przejmuj się, on tak czasem ma, kurwa.
ona jest idealna, ona jest perfekt, ona jest czysta jak łza.
Jest młody, jeszcze uczy się. Całe życie przed nim.
Chłopie, chłop jest winny, chłop jest demonem, chłop jest najgorszy.
Pij i rób content.
Ale ona złego słowa o nim nie mówi, ona nic nie wyciąga, gdzie non stop tylko jedą tego. Ja nie twierdzę, że Magikarp jest dobry, ale no że ona jest niewinna, ona nic nie zrobiła, on wszystko kurwa jest winny wszystkiemu, no kurwa komedia.
Szybka instrukcja, jak Przejdźmy dalej.
No oczywiście, że chcą ją zaruchać, że to kurwa widać, a ona chętnie da dupy dla farmazonie, dla tego, znaczy dla Ferrariego chętnie da dupy, przecież to widać.
Ej, a wiesz, że będziemy mieli... Ja dostanę partnera.
Jestem lekko trochę stresu, nerwów, wiesz jak to jest. Po prostu miałem swoje gorsze momenty, lepsze
To są emocje.
Oj.
momenty. I myślę, że nie ma co o takich rzeczach rozmawiać, nie musimy się chwalić.
I patrz, zobacz, chłop zachowuje się jak beta. Ja sobie i kurwa całą historię swojego życia opowiada ty tutaj. Ją to nie obchodzi, typie, kurwa, tak naprawdę. Przecież oto jest atencjuszka, która się... Słuchaj, oto jest czerwona flaga, o ta laska, która przyszła, to jest lachociąg, który zesrał się na Instagramie, bo gdzieś tam w relacji jakiejś coś tam się rozstała z chłopem. I zesrała się w relacji, zaczęła mówić, że on ją w ogóle lał i tak dalej. Czaisz? To jest czerwona flaga. Przedupczyć? Czemu nie?
Nie, absolutnie, ja tylko staram się, wiesz, umilić spędzenie czasu koleżance,
Można. Na raz, prawda? Smash and pass, jak najbardziej, czemu nie? Ale kurwa do relacji jakiejś głębszej, dłuższej, jakiejś na poziomie bardziej jakiejś takim więzi emocjonalnej.
waszą nieobecność. Super.
Trudna strona pierdol.
Ni to jest chodząca czerwona flaga.
Holu 12 lat.
Wlazła na stream, zobaczyła od razu Ferrari,
No, mało lat.
To jak Truman nie pije od 12 lat, to ostatni raz się napił.
mogę wpaść, nie, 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 ja z gąsów, nie, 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 zobacz moje zdjęcie, o, to moje aha, cycki.
No tak nie do końca, nie?
O, dobra, to wpadaj tu adres.
Ale no prawie jestem zadowolony, bo ja tam...
No i przylazła.
Nie no.
Ale to nie wygląda, ja to widziałem.
Ma kontakty z różnymi samicami, a taki kurwa nieogarnięty.
No, ale to nie można tego nagrać, bo ja mam...
Nie wie, co się dzieje. Teraz tak, ja nie twierdzę, że Magikarp jest idealny i dobry, no ale jeśli przychodzi laska i mówi, że sobie nie ma nic do zarzucenia, to to jest czerwona flaga.
Ej, może teraz też jeszcze odpalę.
To widać, że jest atencjuszka.
Byłby refleks, gdybym to złapał w powietrzu.
Czy nie przez...
O?
Ej, robimy jakieś
Narcystyczna kurwa ty.
Co robimy?
Ona nie ma sobie nic do zarzucenia. On wszystkiemu winny jest w ich relacji. Do kurwa czaisz? On i matka jego. Ona sobie nie ma nic do zarzucenia. Gdzie zobacz, ona jest zadowolona, że ha, tak, widzą we mnie ofiarę, jak fajnie, ha, tyle atencji dostaję.
Poziom zadymienia pod koniec. Ej, idealnie, no. Tak.
Ja jestem tu ofiarą, jestem niewinna, o, facet oprawca.
Błota, zaraz będzie pić.
A.
No, patrz.
Nie?
<laughs> Poczekaj, ale weźmy kamerę, że to...
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Nie wiem co, ale śmieszne.
Poczekajcie widzowie.
Ty jesteś normalny. Laska golddiggerka, co widać gołym okiem, widać w twoim zachowaniu.
Ej. Myślałem, że będzie śmieszny.
Mówisz, że nie wyciąga brudów. Przecież cały ten wasz stream, czy jakkolwiek to można nazwać, to jest jej wyciąganie brudów, ale tak, żeby...
Ale jakich brudów? To był kurwa jakiś paznokcia no i to by każdy wiedział, człowieku, jakbyśmy wyciągnęli ciężką artylerię, to by tam całe wojsko wpadło.
Brudów, brudów! Brudów, brudów! Dobra, dobra, brudy, dobra, dobra, wyciąga brudy.
Uspokój się, Carrioner, słucham cię tam.
Dobra, dobra. Co? Zobacz, wystraszył się? Wystraszył się, bo coś prawdę ktoś powiedział?
Ja, tak, golddiggerka na Magikarp leciał, no.
No.
Posłuchaj, co mówię.
Nie, jeszcze nie ma, ale tak.
No bo miałam wpisaną jeszcze, wiesz, tak na Instagramie, a
I co? Nie puścisz dalej?
A, pocztową.
Która laska według ciebie jest najbardziej przebiegła? Fagata, Paulina Odmań czy Nikita?
O nie, kto to jest? To ten okropny człowiek, co cię zabrał.
Nikita. Widzisz i co? Boi się puścić.
Jeszcze Biały Rycerz Gamadi wyzwał cię na fame, bo broni atencjuszy. Co ty, mi się atencji nie
Słucham waszych pytań.
Powiem ci tak, ja sobie wezmę to tu.
daje, bo jestem Voldemortem polskiego YouTube.
Ojej. I nikt z tym nic nie robi, ona sobie z tym nie radzi, no to chyba jest logiczne, że trzeba takiej osobie pomóc i stanąć na głowie, nie wiedziałem, jak to zrobić.
<laughs> Miękkie se... Co on p***a ty, jak biały rycerz?
Do mojego najbliższej drugiej osoby, do mojej najbliższej osoby, po prostu ma swoje życie, a to, że my w tym wszystkim jesteśmy i pomagamy, to chyba powinniście się cieszyć razem z
Jaki biały rycerz? Jak a ty? Oczywiście, że k***a, no, gold diggerka zwykła.
Byłoby to gdybym
nią.
Ty cieszyć się, że k***a gold diggerkę pomaga.
prosił polował alkohol?
Ej, powinni się cieszyć, że lecę pomagamy.
A ja muszę...
A facetom tak pomagacie?
O kurde!
Dobra, look.
Zaśpiewaj proszę, co?
I can't.
Cartier Skeleton. Dużo osób twierdzi generalnie. Nawet widziałem jakieś wiadomości menadżerów, youtuberów, że popisują do innych influencerów, że jest to słaba inwestycja. Ludzie, ja kupuję zegarek po to, bo mi się podoba i marzyłem o takim zegarku.
Cieszę się, że w końcu ci udało się to wszystko ogarnąć, naprawdę.
Czy to jest Rolex, czy to jest Cartier, marzyłem o takich zegarkach
Jest mi dużo lżej, ja pierdolę.
Ale kochani, ja nie...
i zawsze chciałem mieć jak Amerykanin diamentowy zegarek, a nie, że o, kupuję sobie zegarek za 50 tysięcy złotych i za rok go sprzedam za 55 tysięcy złotych.
I chciał, ale słuchaj, <laughs> jaki flex, chciał mieć diamentowy zegarek, żeby laski słyszeli, że mam diamentowy zegarek, wiesz. <laughs> Jaki flex.
No, deal po prostu. Wiem zegarek, o którym marzyłem całe życie i sobie w nim chodzę i jestem z tego dumny, a nie, że mam kupić zegarek, który mi się nie podoba, ale
No spoko, ale to jaki flex, musisz tutaj gadać o tym, ty, a kto pytał? Raptem z dupy wyskakuje z zegarkiem, nie rozumiem.
Dobra.
Ty, raptem i z dupy wyskakuje, ty zegarkiem macha przed... Tak wiesz, nikt nie pytał.
A ja uważam,
Tak, zegarek, zawsze marzyłem, wiecie, zawsze marzyłem, inwestycja, to moje marzenie było, za rok będzie 5000 droższy.
Ale ja nie mam po co jechać.
Nie, nie będzie 5000 droższy, będzie wart tyle, ile ktoś będzie skłonny za niego zapłacić, a nie, że 5000 droższy będzie.
że nie mam pojęcia, co jest dobrą, a co próbowałem i krypto, nie wychodziło mi, próbowałem coś trochę kupić tańsze, coś drożej, nie wychodziło mi.
Ja nie pamiętam sobie, jak powiedzieli, że poleciał na hajs, po czym zapowiadają wydanie na nią, który się to <laughs> nie leci na hajs, 100 tysięcy wydamy.
Co ty byś polecił osobie, która dopiero chciałaby zacząć biznesu, powiedzmy dysponujesz jakąś gotóweczką?
<laughs> O ci.
jakby ich praca, ciężka praca, żeby jeszcze z minus 30 musisz wyjść na rynek i
Ciężka praca. Ciężka praca, ciężka praca
Handlować.
handlować, żeby wytrzymać rodzinę, nauczyło mnie tego, że po prostu no ciężka praca i wiesz.
to ja kurwa ciężka praca mam i kurwa nie mogę zarabiać, bo YouTube z każdej strony. Ludzie, zapraszam was na Rumble. 100 koła przyszła, no, zainkasować, no. 100 koła ludzi na streamie i 100 koła
Spoczko, skończysz no?
Może utrudniony jest taki problem, że ktoś musi tam na rowerku pedałować, żeby ten internet był szybszy.
gotówki. Jakiś tam, nie wiem, Deichmannach czy innych, co oni tam, gdzie oni mają jakichś sklepów wydać.
I kurwa, nie, nikomu się nie chce. Nie, właśnie nie.
No 100 koła chcą na nią, no kurwa komedia, ty.
Nie, oczywiście.
O, kolejna przyszła, patrz. No atencjuszki przychodzą.
No? Co masz tam dobrego?
<laughs> Widzisz, gościu, masz liczby, to przyłażą same do ciebie, zobacz.
Myślę, że jak najbardziej. Chciałby się pan No tylko przywitać, okej.
Kurwa komedia, widzisz, zobacz, wystarczy, są liczby, zobacz. I raptem się pojawiają, patrz, jedna za drugą, jedna za drugą, widzisz?
Kto to powiedział? Ezeti.
Czerwona flaga, jak obcemu chłopowi daje telefon laska.
Czekajcie, ja już patrzę na wiadomości, przepraszam was bardzo, ale
Jakby to była twoja laska, daje obcemu chłopowi telefon, to jest czerwona flaga.
Serio?
Magikarp przegryw, ale co to jego.
Nie wiedziałem o tym.
Fakt, że on w ogóle nie kwestionuje jej słów, to jest komedia, no.
będziemy to robić tutaj.
To widać, że on gówno wie o samicach, no. Obraca się laskami, on powinien być bardziej ogarnięty, bo on ma w czym przebierać, okej?
Tak, ale to jest, wiesz, to po prostu, że wiadomo co Tak, ale to dlatego, żeby wszyscy przyszli do niego.
Co chwila jakaś suczka przy nodze u niego się kręci.
Kurczę, i też kolejna kwestia.
Więc on powinien więc wręcz tak naturalnie
Co za różnica, do jakiego liceum chodziłem
O kurwa!
pewne rzeczy wyłapywać już, nie?
ktokolwiek ode mnie. Powiem wam jedno,
Z doświadczenia, ale
1400 osób na Burger King chyba nie.
Co ty pokaż?
jak widać, możesz mieć doświadczenie w obcowaniu, ale mimo wszystko być Niebieskim czopkiem, co chuja wie, no.
niezależnie z jakiego miasta jesteście i do jakiego liceum chodzicie, Jeśli marzycie o jakimś dużym bogactwie czy prowadzeniu tego interesu, szkoła wam tego nie da.
Co nie potrafi zauważyć, że laska po prostu przylazła dla atencji, dla hajsu, żeby z siebie zrobić ofiarę, z gościa zrobić oprawcę.
Więc nie pytaj, takiego chodziłem, bo ja liceum miałem w dupie, jak zmieniłem szkołę też miałem, bo ja już wiedziałem, co ja chcę robić w życiu, ja się sam rozwijałem, mnie szkoła nie interesowała jakby na siebie, no to szkoła was nie powinna w ogóle interesować.
I jej to jak najbardziej na rękę, jak będzie kilku białych rycerzyków, którzy będą ją bronić przed widownią około 100 tysięcy osób. No i zobacz, i lasunia zadowolona, zobacz, siedzi w komórce, czyta sobie, wiesz.
Pa, tak to wygląda. Pokaż mi to. Patrzcie, jesteście, widzowie, jesteście na live'ie.
No patrz, widzisz?
Siemaneczko.
Na tym live'ie to jest
<laughs> Ona dla zasięgów tam polazła, gościu, żeby atencję zrobić, kurwa.
Kurczę, Nikita, jak ładnie wyglądasz w tym makijażu. Naprawdę?
<laughs> Patrz, tu sobie robi, tam sobie dwa telefony, kurwa, ty.
Kobieta, która...
Oni mają teraz zasięgi na niej, bo ona od Magikarpa, a ona z kolei ma zasięgi na nich.
Pretensjami dlatego wam to powiedział. No występujesz ty Gocław i wszędzie i teraz masz pretensje, że ludzi o tym nikt o tobie nic nie mówił.
A nikt nie obrażał. Nikt nie obrażał przecież.
Więc wiesz, to jest wzajemne.
Arka Noego. Ja powiedziałem Weronika i Weska, nic o tym nie.
No ale to wiadomo, że ona tam poszła, żeby trafić do nowych ludzi, żeby zdobyć zasięgi, po to, żeby z siebie zrobić ofiarę, a z niego zrobić
Pojechała z tobą ostro? Ej, ja chciałem szyszkę zapalić.
Co można powiedzieć?
oprawcę, no.
Tak.
Żebym ja miał jakieś zasięgi, muszę dać jakąś wartość. Muszę mieć coś ciekawego na przykład do powiedzenia, do pokazania w interesujący sposób i mieć dobrą artykulację, powinien mieć wiedzę na tematy,
Kto to powiedział?
EZI.
które inni nie posiadają, żeby zainteresować ludźmi czymś nowym.
4 złote 66 groszy. Daj.
A ona co musi zrobić? Istnieć i ładny makijaż zrobić, to ona musi. Rozumiesz?